Siemanko, tutaj nagrywamy World of Tanks, znaczy no wprowadzenie będzie na razie. O, mi się musi pobrać, a naszym autorem tego wszystkiego jest pan JestemSuperman.
M.
Tak? Tak. Tak? Zgadzasz się?
Tak.
A jestem Tymczak Mały. Tak, tak dla wiadomości. Ja filmów nie mam na swoim kanale, ale jestem Tymczak Mały. I witamy was w wprowadzeniu do naszej serii World of Tanks. Może, ale nie wiem, czy jestem pewien, bo nie wiem, czy jak będziecie chcieli nagrywać Minecrafta, to może nagramy, co nie?
No, jakie chcecie gry, to możemy nagrać.
Co nie, Seba?
Oto są wszystkie moje gry.
Tak. To oddaję głos naszemu autorowi. No, halo, odzywasz się?
Nie.
<laughs> No to tak, tyle nasz autor ma do powiedzenia.
Słów mi zabrakło.
Chwila ciszy. To czekaj. Idzie sobie Rudy przez las. Spotyka diabła. Diabeł mówi: nudzi mi się.
Myślę, zjadłem.
Co wtedy zrobisz? Tak.
Dobrze, to dziękujemy i cześć i pa.
Tak.